Siema, z tej strony MistofHazmat, a dzisiaj przed wami odcinek z floty, tak jak obiecałem. Nie będzie tak za długi ten wstęp, bo jest naprawdę dużo do opowiedzenia w samym odcinku. Troszeczkę mam katar, więc mam nadzieję, że to jakoś za bardzo na odbiór samego filmu nie wpłynie i nie będziecie jakoś tak odrzuceni moim głosem. Starałem się, mam nadzieję, przekazać wszystko, co może wam być potrzebne. No i tak, jeżeli filmik oczywiście się spodoba, to wiecie, wpadajcie na, wiadomo, na Twitcha, na Discorda, łapka w górę, komentarz i oczywiście zapraszam do innych filmów i do poradników, bo na moim kanale naprawdę jest tego sporo. Także dzięki wielkie i zapraszam do odcinka. Dobrze, ale może zanim przejdziemy do floty, najpierw warto się skupić nad samym statkiem szkieletów. Jeżeli chodzi o statek szkieletów, mogą na nim występować szkielety, ja bym powiedział takie roślinne, szkielety nocne i szkielety zwyczajne. Jeżeli chcecie poznać ich jakby większą charakterystykę, to możecie zajrzeć na filmik jak zrobić fort i tam właśnie o nich, o nich mówiłem. Tutaj jedyne, które nam się nie pojawiają, to szkielety złote. Tutaj warto też jeszcze dodać, co jest w sumie dość ważne, a dopiero na sam koniec dogrywam, bo o tym zapomniałem. Szkielety używają specjalnych kul, czyli tych takich cursed cannonballs, czyli mogą wam rzucić kotwicę albo balastobola i tak dalej, więc warto na to uważać i o tym pamiętać. I co specyficzne, każdy statek szkieletów ma do sobie przypisaną jedną kulę, czyli nie wiem, statek szkieletów nie będzie miał właśnie czterech do wyboru, tylko jeżeli, nie wiem, rzuci wam kotwicę, to rzeczywiście ten statek szkieletów do samego końca, dopóki nie zatonie albo od niego nie uciekniecie, będzie mógł strzelać tylko tą specjalną kulą. Jakby do niego jest przypisane, więc warto też w trakcie robienia floty czy zatapiania sobie pojedynczych tych statków zwrócić uwagę na to, jaką kulę posiada ten statek, czyli przeanalizować na przykład, czy nie ma balastobola, czy nie trzeba łatać drugiego pokładu i tak dalej. Dobrze, ale teraz warto się jeszcze na koniec skupić nad nagrodami. Występuje na takim statku szkieletów od trzech do dwunastu skarbów i pewny storage crate. Jeżeli chodzi o skarby, może to być wszystko, a jest takich specyficznych rzeczy, można nam wylecieć butelka z questem, duża szansa na Ashen Chesty i Ritual Skulle, czyli jeżeli planujemy sobie zbierać na przykład Ashen Skiny albo robić floty, no to tutaj właśnie jakby robienie tej floty i zatapianie tych statków może nam bardzo pomóc. Jeżeli za to chodzi o storage'a, mamy w nim pewność, że to będą cannonballe, deski i jedzenie, czyli jeżeli potrzebujemy na początku szczególnie jakiegoś małego boosta, to taki statek szkieletów możemy sobie zatopić. Dobrze, ale teraz już przejdźmy do samej floty. Flota jest to jakby taki event na niebie, w sensie jest on na niebie pokazany w formie takiej jakby chmurki, która się układa w statek i jakby po podpłynięciu pod nią zaczynają na nas wychodzić trzy fale statków szkieletów. Może być ich chyba aż siedem tych statków łącznie i w zależności od tego, jak nam się to wyroluje, mogą nam wyjść trzy slupy, dwa slupy, dwa galeony i cała różno jakby różne możliwości tego są po prostu. W zależności co wam się trafi, to tak będzie. Jeżeli chodzi o metody zatapiania tych statków, tutaj warto się, tutaj też zresztą na wiki jest wypisane pięć takich sposobów i ja też o nich wspomnę.
Jeżeli chodzi o metodę taką podstawową w sumie, to po prostu strzelamy do tego statku. Jeżeli chodzi o slupa, strzelamy gdziekolwiek praktycznie. Jeżeli chodzi o galeon, staramy się strzelać w dolny pokład. Oprócz tego szkielety łatają swój statek, więc należy tak strzelać, żeby te szkielety cały czas odpychać od możliwych dziur. Dobrze, jeżeli chodzi o drugą metodę, wciąż jest ona, ona jakby ją dokładamy właściwie do każdej praktycznie z metod i jest to metoda na po prostu gardowanie, czyli ochranianie y, dziury, którą zrobił na przykład nasz kumpel. Czyli w sytuacji, że gracie sobie na przykład na slupie, jeden na przykład wystrzelacie z kanonów, a drugi kumpel siedzi na takim statku i próbuje zabijać wszystkie szkielety, które chcą załatać daną dziurę. I to jest trzecia jeszcze metoda. Myślę, że może się dla Was ona wydawać w sumie najłatwiejszą. Bierzemy sobie z fortu, czy gdzie tam znajdziecie kegi i po prostu, tak jak widzicie zresztą na załączonym filmie, bierzecie takiego kega, wskakujecie sobie na statek, rzucacie go na dół i po prostu zaczynacie chronić dziury przed szkieletami. Tym samym ten statek powinien po jakimś czasie zatopić. Jakby jest to metoda szczególnie przydatna na galeony, jeżeli na przykład jeszcze nie czujecie się pewnie za kanonami i nie jesteście pewni, czy będziecie trafiać w dół albo czy dacie sobie radę, to takim kegiem właściwie jedna osoba może sobie na spokojnie poradzić, a druga w tym czasie może, nie wiem, wyciągać skarby albo łatać statek. Dobrze, tutaj na stronie, na Wikipedii sotowej są jeszcze dwie y, metody. Jest to metoda na Chest of Sorrow, czyli trochę podobnie jak z kegiem. Bierzecie sobie taką Chest of Sorrow, czyli tam sm- sm- skrzynię smutku, jeżeli ktoś z Was ma grę po polsku. Wnosicie ją na statek i czekacie po prostu, aż ten statek zatonie. Jest to w sumie metoda naprawdę prosta, ale z drugiej strony ciężko jest tak naprawdę znaleźć y, płaczkę. Nie pojawia się ona za często. I jeszcze druga taka specyficzna metoda jest to metoda na harpun i na bailowanie, czyli po prostu łapiecie sobie na harpun taki statek szkieletów i z waszego statku, na którym jest dziura, wlewacie wodę na statek szkieletów. Może i głupie, ale z tego, co czasami też i pewnie u mnie na streamach widzicie, jest to szczególnie na pojedyncze statki przydatne. Jakby we flocie nie polecałbym tego y, wam, bo będzie to jakby wam ciężko zastosować. Dobrze, jeżeli chodzi o loot, to jakby z każdego statku szkieletów loot jest osobno. Czyli jak zatapiamy sobie statek i czujecie się oczywiście bezpiecznie, w miarę dajecie radę się bailować, łatać i tak dalej, możecie te skarby w międzyczasie wyłowić. Są to te skarby, o których mówiłem na początku. Ale jeżeli chodzi o ostatnią falę floty, w niej mamy pewność, że będzie jeden statek jakby bossem, czyli po jego zatopieniu jakby wypadają nam z niego najwięcej skarbów. I tutaj mamy pewność, że jakby ten boss wydropi nam jednego Ritual Skulla, dwa Ashen Chesty, dwa Ashen Key, czyli tak jak mówiłem, pod frotydy i pod farmienie, nie wiem, tomów, żeby sobie odblokowywać te Ashen Dragon Skiny. Jest to świetna opcja.
Oprócz tego osiem Skeleton Captain's Chest, czyli to są takie jakby, no tak wyglądają te skrzynki trochę jak fortowe yy, i dają tak około dwa i pół tysiąca golda z tego co pamiętam. Yy, I sześć yy, jakby Skeleton Captain Skull, czyli czaszek szkieletów i one też są naprawdę sporo warte. Więc yy, sama flota, myślę, że bez emisarki można nam dać, jeżeli będziemy naprawdę zbierać każdy skarb, myślę spokojnie do, nie wiem, do osiemdziesięciu tysięcy golda, bez, z, no to wiecie, możecie wyciągnąć naprawdę duże wartości. Yy, oprócz tego mamy bardzo fajny tytuł, chociażby za zatapianie tych statków, bo jest to Legend of the Sea of Thieves. Tutaj mamy też jakby w szczurach okrętowych taką komendację za zatopienie pięćdziesięciu takich statków. No i jakby wiadomo, że mamy masę innych tutaj pobocznych komendacji, jak za właśnie wyłowione skrzynie z wraków. Naprawdę tutaj by było ciężko o wszystkim opowiedzieć, musicie sobie sami tego poszukać, ale tak jak mówię, robienie samej floty jest naprawdę przyjemne i jest satysfakcjonujące i naprawdę są za to fajne nagrody i gold. Jeżeli oczywiście film Wam się spodoba, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. No i oczywiście zapraszam na Twitcha i na Discorda. Dzięki wielkie, trzymajcie się, pa pa!